Na każdym etapie ciąży jest możliwe leczenie zębów, wręcz konieczne. Właściwie każdy ginekolog, który zakłada taką kartę ciąży, daje skierowanie do lekarza stomatologa, gdzie należy się podbić, czy pacjentka w ciąży ma zadbane zęby. Więc nie ma żadnych przeciwwskazań do wykonywania znieczuleń w pierwszym, drugim, trzecim trymestrze. Najbezpieczniejszym jest trymestr drugi, ale należy pamiętać, że jeżeli boli ząb albo są ubytki, to nie należy bać się stomatologa, poddać się zabiegom, można podać wówczas znieczulenie. Oczywiście wyjątek stanowią ciąże zagrożone, gdzie lekarz ginekolog nie wyraża zgody na żadne zabiegi. Również zabiegi chirurgiczne są najbezpieczniejsze w drugim trymestrze, ale wykonujemy je również w pierwszym i trzecim.